Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Stick War, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gier przeglądarkowych i ciśniemy ready następny ten. Niestety źle kliknąłem i nie mogę już wykonać żadnych upgrade'ów, co troszeczkę mi może utrudnić sprawę wygrania tego, ale mam nadzieję, że jakoś tam sobie dam radę. Więc zobaczymy, mam przynajmniej taką nadzieję, że się uda. Okej, tutaj rozwalimy sobie tego, już mam przynajmniej dwóch minerów, więc zawsze spoko. Teraz, nie wiem, powiedzmy, że dam sobie to, bo oni są jednak na maksa ulepszeni, a Spearmeni niestety nie są ulepszeni wcale, to jest ich ból. Ich ból, bo teraz chciałem ich ulepszyć, no ale niestety nie udało mi się, bo coś kliknąłem przy nagrywaniu, po prostu zwykle klikam jak najszybciej w prawy górny róg, żeby po prostu muzyka była już z gry, bo zwykle jak zaczynam nagrywanie, to po prostu ta muzyka, to po prostu kliknięcie nie jest na grze, tak? Rozumiecie? I wtedy muzyka nie gra. Więc jak najszybciej klikam na prawy górny róg, ponieważ w prawym górnym rogu też włączam nagrywanie, więc tuż pod nagrywaniem klikam, a tam było next level i po prostu nie zwróciłem uwagi na to, że klikając to po prostu spierdzielę i zacznę następny poziom i nie będę już mógł się wrócić do ulepszeń. No ale dobra, no już trudno, już nic nie będę gadał, no bo to już i tak nie ma sensu, bo stało się, niestety stało się. O cholerka, już mnie widzę, atakują. A bezproblemowo, ja też mam spiry, więc ja też sobie poradzę, mogę sobie do nich postrzelać. Bezproblemowo. Widzę, że tutaj pan Spearman w gotowości czeka. No, atakuj, atakuj. Ciachaj, ciachaj. Dobra, wiecie co? O cholerka, no właśnie. O cholera. A mnie cisną. Przez tych cholernych tych łuczników. Bo kompletnie do mnie tak mnie ostrzeliwują. Dobra, ładnie. Ładnie. Cudownie. Cudownie i pięknie. No i po gościu. Dobra. <laughs> Po moim już właściwie też. Dobra, walnę sobie jeszcze tych i dwóch takich. Powinno być ok. Dobra, lecimy. No i oczywiście przydaliby się normalni swordsmeni, bo inaczej to też może być ciężko. Też może być ciężko. No o szajze. Kurde, dobra. Walnę sobie też następnego. Co? A to cwel. Ciach. Cholera, ciach.
Fuck. Dobra, tych sobie kupię. Mam za mało jednostek, co za skurczybyki. Jak mnie to wkurza. O dobrze, dobrze, jak ja się przesuwam, to bardzo... O cholera. To bardzo dobrze. No dawaj. No dawaj, ja sobie tutaj będę taki podłożony, mam nadzieję, że... O, udało mi się chyba zablokować. No ale łuczników tutaj na razie nie ma. Okej, ja sobie na razie kupię tych, bo wydaje mi się, że oni będą najrozsądniejsi na teraz. A później po prostu dostąpimy do szturmu. I tyle z tego będzie. To by mi się przydało kupić. A nie, jest ich trzech? Nie, jest ich nie... Chociaż nie wiem, czy to jest ich... Dwóch jest ich. No dobrze. Bardzo dobrze, niech dojdą nasze pieniążki tam. I sobie kupię kolejnego archera. Kolejny archer dojdzie do mojego oddziału. I myślę, że kolejny jeden taki. O, w dupę. Dobra, atakujmy. Bo to nie ma co. To nie ma co. Ja sobie nie poradzę z tym szturmem i wiem o tym doskonale. Niestety nie mam wyjścia, muszę szturmować, bo wyjdzie mi to lepiej niż na pewno lepiej niż takie stanie i tracenie jednostek przez to, że tak naprawdę nic nie robię. Okej, a może... Nie no, nie dam rady, bo oni tutaj zaraz mi wylecą z taką armią, że ja to się zesram. Ale i tak warto próbować, warto próbować. Ja sobie jeszcze walnę to, jeszcze sobie walnę to. No i oczywiście moi łucznicy tutaj też napierniczają, więc bardzo dobrze. Bardzo dobrze, łuczników też sobie zaraz walniemy. Cholera. No wyszli już armią, ja dalej, kurde, będę bił monument. Czy ja to biję? Nie, nie biję. To mi się nie podoba. Dobra, o cholera, nie zdążyłem rzucić tą. Dobra, rzucenie to jest bardzo dobry pomysł. Dobra, cisnę w ilość, cisnę w ilość. Okej, napierniczam. Jest, może się udać. No dlaczego to ich nie napiernicza? Dobra, teraz ich napiernicza. Bardzo dobrze. Zniszczę ich, tym razem ich zniszczę. Aj, pięknie, pięknie. A to było trudne, ponieważ nie miałem żadnych ulepszeń przez jedną kolejkę. Dlatego teraz mam 4 ulepszenia i teraz mogę być naprawdę, naprawdę kozacki. Na przykład mogę sobie walnąć tak. I teraz już mają zajebiście dużo życia. I teraz może jeszcze walnąć tych. Tutaj im jeszcze walnę na przykład. O, najlepsze miecze i to mi się podoba. W ogóle tutaj właśnie gold na sekundę to by się przydało w sumie. A fire... O, kurde. O tym nie wiedziałem, ja myślałem, że to liczy się to. No i życie. Życie, siła strzelców i oczywiście gold na sekundę. Dobra, ciśniemy dalej. No Man's. A co to ma znaczyć No Man's? Destroy the Giant Monument. O nie, gianty. Serio? Jak mnie to wkurza. Jak ja ich cholera nie lubię jednak. Takich cholera nie lubię. Są tak ciężkie, ale taki się rozpierdziel, jak się je ma w swoim teamie, że jednak coś cudownego. Więc jednak gianty są fajne, ale nie u mnie w teamie. Znaczy w sensie u mnie w teamie, a nie u przeciwnika w teamie.
Więc tak, no. Bywa ciężko. Dobra, od razu sobie walnę kolejnego. Jak tylko będę mógł. Okej, pięknie. No teraz walnij go, przecież on kosztuje 250. Dobra. Ładnie, teraz uzbieram na Archera i później cisnę już w normalne wojska. <laughs> Ha, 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 ha. Dobra, niech ciśnie ten Archer. Tym mam nadzieję, że gościem dam radę jakoś. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O ty cwelu. Dobra, od tyłu jak się do niego podchodzi, to jest bardzo dobrze. Okej, dam radę. Dam radę. Bo od tyłu wystarczy gościa podejść i jest cudownie. Ale ja pierniczę, jaki to się je rozpierdziel. To jest coś strasznego. I jak mi rozwalił statuę, a ja mam kurde w ogóle ją nieulepszoną, więc mam strasznie mało życia. A to był dopiero pierwszy. Pierwszy z kilku. Możliwe, że pierwszy to jest najgorszy szturm, dlatego że wtedy jeszcze nie jestem do końca przygotowany, a teraz już się będę przygotowywał, ale to i tak mnie zabolało i będzie boleć, jak oni mnie będą atakować. Nie chodzi mi tu wcale o Bot of Legends. Wcale, a wcale. Dobra, ciśniemy sobie dalej. I teraz zbieramy oczywiście na Archera. Na Archera, Archer zawsze na propsie. Pięknie, kolejnych, nawet dwóch sobie walnę, bo czemu nie? Archery zawsze są zajebiści, zawsze. O nie, idzie kolejny Giant. To ja sobie jako jeden mądry idę do niego od tyłu oczywiście. I będę gościa rozwalał, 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 rozwalał. Kurde, ale mi ich ciśnie. Dobra, pięknie rozwalony. Pięknie rozwalony. Cudownie. Dobra, tym będę. Wolę być tym, który idzie sobie tutaj i walnę sobie kolejnego tego i kolejnego tego. Im więcej pieniędzy, w sensie im więcej żołnierzy, tym lepiej. A teraz mam też dużo archerów, więc archerzy też mi pozwolą się, powiedzmy tutaj rozwijać, jeśli wiecie, o co mi chodzi. No i bardzo fajnie. Archerzy, znaczy żołnierze już idą, żołnierze już idą. Skoro idą, to bardzo dobrze. Sobie mogę sobie walnąć takiego, czemu nie? Czemu nie? Kolejnych dwóch pierdzielne. Skoro mam ich ulepszonych, tylko dlaczego ja sobie nie pierdzielnę właśnie im nie będę więcej tych robił, skoro ich teraz poulepszałem, także są teraz kozaccy, a ja oczywiście tego nie robię, nie ulepszam ich, bo jestem debilem. No oczywiście, że to dlatego. Dobra, czekajcie, bo widzę, że tutaj... No właśnie. Pan Dziejaszek tutaj nasz. Oj, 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 oj. O cholerka. Ty, z nim się da walczyć. Oj, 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 oj. Jak się umie, to tak. Dobra, napierniczaj. Dobrze, nie wie w którą stronę. Ała! Być obróconym.
Rozwali mi go chyba teraz. Ale nie rozwali, dlatego że dałem radę. Obroniłem się, nie? I to mi się podoba. Dobra, wykopuj, wykopuj dalej, wykopuj dalej. Zaraz będę mógł kolejnego kurde sobie walnąć, a już mi się dwóch robi. I zaraz jeszcze będzie... O cholerka, patrzcie na ludzi. Nie starczy mi ten, nie starczy mi po prostu ludzi. Spoko, bardzo mi się to podoba, że jestem na takim stadium, że aż mi po prostu nie starcza ludzi. A jedynym sposobem na to, żeby sobie poradzić z tym, to jest po prostu szturm. Szturm na gigantów. Szturm na gigantów. Cisnę sobie. Oczywiście tutaj, on będzie napierniczał w tych z przodu, trudno. A ja będę napierniczał po prostu tutaj od tyłu w niego. Atakujcie pięknie, rozwalony. Cudownie, to nie jest trudna bitwa, nie jest, zdecydowanie nie jest to trudna bitwa. Nie, ciśniemy na monument, ja cisnę od razu na monument. Pięknie. Oj, pięknie. Nawet nie zdążą, nawet zaraz będzie kontratak, to prawda. Będzie, ale i tak sobie poradzimy. Tak sobie poradzimy, zwłaszcza że ja cały czas będę bił kolumnę. Cały czas biję kolumnę. O cholerka. Jednak on jest niebezpieczny. Dobra. Dobrze, ładnie. On tam atakuje, a ja jestem w stanie bić tutaj kolumnę. Szybko, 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 zanim przyjdzie, zanim przyjdzie. Jest, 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 jest. Dwóch gigantów, a ja i tak dałem radę. I teraz już mam gigantów. Skoro ja mam gigantów, no to to jest kozak. No to co mogę zrobić? Mogę wpierdzielić dwa te gigantów. Pierdzielę sobie jednego czy dwóch gigantów i gra jest wygrana. Co mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. Dobra, walniemy sobie na sam początek tego. No ponieważ boję się ataków, tak? Boję się ataków. Od razu sobie teraz walniemy tego. I ładnie, mamy już gotowego, powiedzmy, obrońcę naszych tych. Ile kosztuje taki gigant? 1400, to wcale nie jest tak dużo. Wcale nie jest tak dużo, ale to mi się bardzo podoba, że nie jest tak dużo. Dlatego, że będę mógł ich po prostu dużo siekać i tyle. Teraz leci sobie oczywiście Archer. Następny poleci kolejny Spearman. Ojej, kolejny Spearman teraz podleci sobie zaraz. A jak już poleci kolejny Spearman. Ojoj. Ciach. O cholera, nie zdążyłem. Ciach, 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 ciach. Jak to mnie trafił? Tego się nie spodziewałem. Co za kurde lamus. O, jak pięknie. O, ucieknij, kurde. Obaj są ten.
I rozwalony, pięknie. Pięknie rozwalony. Więc idziemy tutaj. Walnę sobie kolejnego archera i kolejnego tego. Pięknie. I teraz uzbieram troszeczkę hajsu. Uzbieram troszeczkę hajsu i oczywiście kupię sobie kolejnego minera, bo ja lubię mieć dużo minerów, bo wtedy jest po prostu dużo hajsu i tyle. Teraz walnę sobie jeszcze ze dwóch takich zwykłych swordsmanów, bo jednak wypadałoby mieć troszeczkę, chociaż właśnie ze dwóch normalnych tych swordsmanów. Okej, ładnie. Teraz już będę miał ze dwóch swordsmanów. Skoro będę miał dwóch swordsmanów, to już właściwie można zaraz. Teraz już chyba mogę zbierać na tego, po kupnie kolejnego Spearmana. Myślę, że jestem w stanie zbierać na no po prostu na Gianta. Myślę, że tak, myślę, że tak. Dobra, to ja sobie dojdę, albo nie. Będę sobie kopał. Oho, ho, jak mnie atakują, kurde. Ciach, ciach. Ładnie. Zbieram na giganta, jak uzbieram na giganta, to już będzie sztos. Ile on będzie, to też będzie zżerało tylko jednego człowieczka, to aż dziwne, nie? Aż dziwne, no ale najwyraźniej tak. Dobra, ładnie rozwalamy, mieczem napierniczamy. Oj, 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 pięknie. Stoję przed szeregiem, jak to na wodza przystało, no nie? Zajebiście, podoba mi się to. Zaraz będzie mnie stać na mojego pierwszego giganta, co jest zajebistą opcją. Zajebistą, zajebistą opcją, uwaga. Zaraz podochodzą, pododadzą. Dobra, jest pierwszy gigant. On się będzie pewnie sporo robił. Tak by wypadało, żeby się sporo robił, bo jednak jednostka jest cholernie mocna. Ale tak naprawdę to nie jest aż tak, jakby się wydawało, że jest. To już nie jest tak, że jeden i wystarczy jeden, żeby wygrać wszystko. Aż tak to nie wygląda. Zresztą... Aha, ja się miałem tylko bronić, okej. Okej. To sobie walnę, myślę. Co ja sobie mogę tutaj walnąć? Mogę sobie walnąć Spearmanów, sobie jeszcze bardziej ulepszyć. Zawsze na propsie i myślę, że ich sobie jeszcze bardziej ulepszę. Monumenta nie będę ulepszał. Kurde, zostały mi tylko dwa poziomy. No ale spoko, dobra. Save game, o, jeszcze tego nie robiłem. Destroy the Elite Monument. Monument, dobra. No to, dobra, walnę sobie to. Mam nadzieję, że dam radę. Pięknie. I teraz od razu podleci ten. Pięknie. No, widzę, że nikt mi tutaj nie atakuje. <clears throat> Restart level, <laughs> tak. Pierwszy podleci na przykład ten. Chociaż nie, to bez sensu. Restart level jeszcze raz. Restart level, pierwszy podleci ten. Oczywiście, że tak. Dobra, teraz mi tutaj sobie będę kopał. Bardzo ładnie. Ciach, bardzo ładnie. Dobra. O ty cwelu. O cholera.
O, unik, cholera, nie udało mi się. I za każdym razem dostałem, no. Co za gówno. Co za gówno. Gówno. Dobra, walnę sobie jeszcze tego. Pierdzielnę sobie tu i niech napierniczają we trzech. Wiem, że to pewne ryzyko podjąłem, ale wydaje mi się, że się opłaci. Chociaż cholera jasna, jednak się nie opłaci. Wiedziałem. Wiedziałem, cholera jasna, wiedziałem. Nie, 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 nie chcę cię już, nie chcę cię. Kurna. Kurde. No atakuj. Ja pierniczę, jakie cwele głupie. Ja pierniczę, jakie cwele. Idę na nich. Dobra, udało mi się. Defend, defend. Ojej, jak do dupy. Ale to jak do dupy. Cholera. Dobra, ładnie. Ja muszę sobie podlecieć oczywiście. O, fuck. O co chodzi? Jak ja dostaję po dupie tym razem? Jak ja tym razem dostaję po dupie? Cioch. Cioch, pięknie. Bo nie ma archerów i dlatego. Nie ma archerów i to dostaję po dupie, no. Tak to działa. Takie są prawa natury. Ojej, ojej, nie doniosłem. Nie dość, że w połowie to jeszcze nie doniosłem. Dobra, cisnę takiego, takiego. Teraz cisnę, jak to nie mam? Ojeny. Ojeny. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Jeszcze raz, przepraszam was, ale jeszcze raz ja po prostu sobie nie daruję sobie czegoś takiego. Okej. Pięknie doniosłem. W sensie na nikogo nie donosiłem, ja taki nie jestem, nie jestem z takich, co donoszą na kogoś. Dobra. Jest. Zdecydowanie wyszło lepiej niż poprzednio. Okej. Teraz od razu kupuję sobie tego i zaraz podleci następny Spearman. I dopiero później, jak będę miał 4 Spearmanów naraz, to podleci sobie następne coś. Dobra, ten musi się ruszyć. Kurde. Mnie wkurza ten łucznik. Ja pierniczę, ci łucznicy mnie tak wkurzają. Ale to tak niemiłosiernie. No dobra, leci kolejny ten caveman, powiedzmy miner. Leci kolejny miner, mam nadzieję, że się uda. Nie mylić z Minecraftowcami, nie mylić, nie, zdecydowanie nie. Dobra, tamten gościu sobie umarł. Kolejny podleci Spearman. Tym razem jeszcze podleci sobie... Cholera, cwelu. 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 Dobrze.
Dobrze. Bardzo ładnie. Bardzo, ale to bardzo ładnie. Okej, podlecimy sobie kolejnego tego. Dlaczego? Żeby jeszcze szybciej wydobywać to, ponieważ bardzo dużo pieniędzy będę potrzebował. Bardzo dużo. Okej. Tego sobie oczywiście... No tego sobie oczywiście będziemy robić cały czas. Dobra, muszę atakować troszeczkę. Bo tam widziałem właśnie. Jak to się nazywa? O, gigant mi idzie. Teraz ja zbieram też na giganta. Mam nadzieję, że mi się uda. Tylko że ja będę miał dużo większe giganty niż ten frajer. Bo ja mam ulepszone i to już 3 razy. Więc po prostu jak ja przyjdę z gigantem, to oni się po prostu zesrają i tyle. Tak to będzie wyglądało. Ciach, ciach. Kurde, nie udało mi się uciec. Ciach, ciach. Kurde. O nie, o nie. Dobra, zbieram na giganta. Dobra, ładnie. Tutaj ładnie. Oj, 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 oj. Kurde, jak to? Aż taki ma to zasięg. Nie podoba mi się. Napierniczajcie w to. Kurna, głupie gówna. Dobra, ładnie, pięknie. Gościu tak nie myślał, no nic dziwnego, to tylko bot. Ale no cóż, <laughs> mogliby to lepiej zrobić, żeby jakoś lepiej rzeczywiście myślały te boty. Bo to było głupie z jego strony, że zamiast atakować, to on szedł dalej, naprzód i naprzód i to było po prostu kretyńskie i tyle. A ty cwelu. Gin szujo. Dobra, ten rozwalony. Bardzo miło, zaraz sobie teraz zbieram sobie na kolejnego tego. Na kolejnego giganta, bo te gigantem jest najlepiej być. Zobaczcie, jaki on jest ogromny. Jak duży po prostu będzie. Jak jest dużo większy od tych ich gigantów po prostu. No bo jednak ja tutaj mam takiego giganta, jak on tam... Jakim on jest, no nie? Ojejku. Dobra. W sumie atakujcie. Dlaczego nie? Dlaczego by nie? Bez sensu rzucają tymi tak wcześnie. Pierdut, ładnie. Następny gigant oczywiście już jest. Oni tutaj przyjdą z gigantami, ale zobaczcie. Zobaczcie, jaka to jest różnica. Wcale nie jest perspektywa. Chociaż on jest troszeczkę tam dalej, nie? Ale...
To jest po prostu ja piernicz, ale rozpierdziel. Dobra, ładnie. Ledwo co mi zabrali życia z tego giganta i to mi się właśnie podoba. Takie coś mi się podoba. Czy ja zdążę w ogóle dojść, żeby monument niszczyć? Bezproblemowo zdążę dojść. Niestety aż taki pro to ja tutaj nie jestem. No cóż, tylko problem polega na tym, że on strasznie wolno bije. Ale wolno, ale skutecznie. Dlatego jednak zajebistą jest postacią, zwłaszcza że ma cholernie dużo życia, jest po prostu tankiem i tyle. I może stanować wszystkich w zasięgu ataku. Co mi się po prostu bardzo podoba. Atakuj, atakuj. Atakuj, atakuj. Pięknie. Pięknie. I pięknie. Pierdut i rozwalona. Dopiero drugi doszedł, a tam był jeszcze trzeci. Pięknie, be careful i coś tam, coś tam, coś tam. To już mi chyba nie ma znaczenia. Myślę, że zrobię sobie to i to, żeby mieć po prostu więcej hajsu, a i tak wystarczą mi sami ci. I czy to jest chyba ostatni, to jest chyba ostatni poziom. Idealnie, bo mamy 10 minut tak naprawdę. Ja sobie od razu walnę na początku tego, żeby się tutaj nie ten. Dwa chyba mi wystarczą, żeby walnąć tego. Nie, nie wystarczą, ale spierdzieliłem. No dobra. Chciałem, żeby było szybciej, a wyszło tak, że jest zdecydowanie, zdecydowanie wolniej. O cholera. Ciach. O, uciekam. Dobrze. Ciach. Pięknie. Dobra. Aha, nie stać mnie. No to może i lepiej, bo jeszcze mam dużo pieniędzy właśnie. No i jeszcze nie mam dużo ludzi. W ogóle ja nie mam monumentu. Zobaczcie, ja nie mam monumentu. Ale jajca. To dlatego, że mnie szturmują, tak? Czy ja wtedy zwykle miałem monument? Nie wiem, o co chodzi. Że ja teraz nie mam monumentu. Ale walnę sobie tych archerów. Archera sobie pocisnę i cudownie. Okej, teraz tych będę mógł. Ładnie. Teraz kolejnego tego. Nie widziałem swojego paska, więc musiałem wrócić, żeby nie marnować czasu. Już wolę wrócić z niepełnym tym, niż bez niczego. Okej. Pięknie. Teraz uzbieram sobie na kolejnego. O, czekajcie, cholera, bo ten głupi frajer. A głupi frajer mam, mówiąc głupi frajer, mam na myśli Archera oczywiście. Chodź tu, śmieciu. Dobrze. Walnę sobie takiego. Co by mieć jak najwięcej tych przychodów, po prostu przychodów. Bo ja muszę mieć dużo przychodów. Ja nie mogę walczyć, jak nie mam przychodów. <laughs> Dobra, bardzo mi się to podoba. Ten na razie nie trafia, to tyle dobrego. Ale tak naprawdę to trafia, więc trzeba po prostu wziąć sprawy w swoje ręce. Ciach. I ciach. Pięknie.
Pięknie. I teraz ciach, pięknie, cudownie. I teraz możemy walnąć jeszcze raz tego i myślę, że to już jest koniec, jeśli chodzi o moich tych. Nie, wiecie co jeszcze zrobię? Jeszcze sobie walnę ten. Raz jeszcze walnę sobie tego i teraz już zbieramy na giganta. Uzbieram na dwóch gigantów i jak uzbieram na dwóch gigantów, to przystąpię do szturmu. Chyba że oni wcześniej mnie rozwalą, to oczywiście wtedy przystąpię do szturmu wcześniej. I tyle. Pięknie. Dobrze. Napierniczajcie, napierniczajcie, już prawie jest mnie stać na jednego giganta. Oho, tylko że on już idzie. Dobra, ja już też giganta mam. Dobra, pierwsze co zrobię, to oni tam sobie myślę poradzą z tym. O dobra, jednak nie, bo ten wizard jest zbyt daleko, żebym się miał nim przejmować, aż tak. Napierniczać, napierniczać. Byle mi nie rozwalił tych moich minerów. Tak jak nikt, żeby nikt mi po prostu nie rozwalił tych minerów. Sobie idę tutaj, bo mnie wkurza ten dziadu głupi. Pięknie rozwalony. No to mi się podoba. Okej, teraz zbieram oczywiście na kolejnego giganta. Jak gigancik tutaj sobie przyjdzie, gigancik sobie przyszedł. Gigancik chyba po prostu zawsze atakuje, więc myślę, że z tym gigancikiem sobie zaraz pójdziemy. Mhm. Ale reszta pójdzie troszeczkę później. Dobra. Okej, oni już tam uciekają. Nie, jeszcze nie uciekają. Ale powinni. <laughs> Powinni uciekać. Ciach, ciach, ciach. Dobra, idźcie wszyscy, bo już to nie ma sensu. Ciach. Pist. Ale zajebiście wielka statua. Matuchno. Dobra, oczywiście kolejnego giganta każę im robić. Bo po to jest, po to są. O cholera, jakie wielkie to coś. Jakie wielkie bydle. Jakbym odblokował jeszcze jedno ulepszenie. Jakie ulepszenie? Oczywiście być takim wielkim gigantem. Zajebiście by było. Do jajec mu sięgam. No odliczając to coś, co do kolan, no to sięgam mu... Nie wiem. Nie wiem, dokąd bym mu sięgał bez tego. Do pach. Pięknie. Jak pięknie. Jak dam radę. Jeden, zobaczcie, wystarczy, żeby wygrać grę. Tak naprawdę. Bo ja już wygrałem. A najlepsze jest to, że ja tam mam jeszcze, wiecie. Jeszcze następny idzie. O, dokładnie. Nie o to chodzi. <laughs> Pięknie. I rozwalony. Zobaczcie, to jest jednak gigant. Pierdzielnie mnie, tak?
Czy to jest super boss? To jest super boss, czy to jest jakiś... Tak, to jest super boss. O kurde. To ja chciałem go mieć, a nie żeby... O, to teraz wyglądam jak gówno przy nim. Jak gówno. O cholera. Pierdzielony, dobra. Ty się gościu nie przejmuj tymi cwelami. Bo to nie ma co. Trzeba rozwalić to coś. Ja pierniczę, jakie to jest ogromne. Niesamowicie. Powinienem dać radę, zwłaszcza że robią mi się kolejni giganci, no nie? I to jest tyle dobrego, ale ogólnie to ja pierdzielę. Zdecyduj się, bo się nie może zdecydować. Oto cwel. Dobra. Kurde, rozwalił mnie. Na szczęście giganty już tutaj cisną. Dobra. Oj, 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 oj. Kurde. Napierniczam. Okej, kolejnego mogę sobie zamówić. <laughs> Dobra, ładnie. No napierniczaj, głupi cwelu. Dobrze. Jeb. Dobra, dam radę. Dam radę, zwłaszcza że jeden kolejny mi się znowu zaczął robić. I tyle dobrego, no nie? Pięknie, dam radę. Bezproblemowo dam radę. Nie wiem, czy dobrze się obróciłem. Bardzo źle, że się obróciłem. Przez to nie dam rady tym. A dałem radę nawet tym jednym gigantem. Zajebiście. No i zajebiście. Który level zajął mi najmniej? Drugi poziom zajął mi najmniej czasu. A pierwszy wcale nie najmniej. Ani nawet nie drugie miejsce. Wręcz czwarte? Czwarte miejsce. Czwarte, piąte. Piąte miejsce pierwszy poziom zajął. Bo nie wiedziałem w sumie, że aż tak mam atakować. Zwlekałem. No nieważne. Main menu. Credits. No dobra, to było na tyle w tym odcinku. W tej miniserii odcinków, ponieważ były dwa odcinki ze Stick War, więc to było na tyle w tych dwóch odcinkach. Mam nadzieję, że wam się podobały. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebook oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!